Witamy serdecznie. Chodzi o archiwizację tego obiektu. Jest to kościółek na wodzie w Zwierzyńcu, na który przeznaczone jest ponad 9 milionów złotych na jego renowację i odnowienie. Więc za jakiś czas on już nie będzie taki, jak jest w chwili obecnej. Po prostu ulegnie zmianie. Po to jest ta archiwizacja, żeby po prostu to zobaczyć go po prostu piękniejszym. Będzie po prostu piękniejszy.
Jest historyczny, którego żołnierze była piękna. Kościół był zbudowany jako kaplica dworska w latach 1741-1747. W czasach urzędu w ordynacji starego później gubernatora Zamojski.
W jednym są takie piękne tutaj ławki, które już pokazywałam kiedyś wcześniej. Są to takie jedne ze starszych, zabytkowych rzeczy. Chodzi o historię. Z tego ze względu, że tutaj nieopodal, w którymś z tych miejsc były pochowane pieski ukochane naszej Marysieńki Sobieskiej. I oczywiście również te ławki nawiązują właśnie, są głowy piesków. Być może tu, być może w innym miejscu.
Tutaj na wodzie odbywała się msza.
Państwa zwierzyniec.
Nie mam wiedzy dokładnie, gdzie te pieski zostały pochowane, ale historia o tym mówi wyraźnie. Także wrócę tutaj do historii kościoła na wodzie. Kościół został zbudowany jako kaplica dworska w latach 1741-1747, w czasach, gdy rządy w ordynacji sprawował siódmy ordynat Tomasz Antoni Zamoyski, a jego żoną była Aniela z Michowskich. Stanowił wotum wdzięczności za szczęśliwe narodziny syna Klemensa, przyszłego ósmego ordynata. W 1741 roku papież Benedykt IX XIV wydał zezwolenie na odprawienie mszy świętej w kaplicy. Także ona będzie wyglądała zupełnie inaczej. Jest ponad 9 milionów, tak jak wspomniałam, dotacji na odnowienie, na renowację tego pięknego miejsca, ale te zabytkowe murki zostały.
Tak wygląda teraz. Bardzo urokliwe miejsce, pełne pięknej zieleni. Bardzo spokojne miejsce. Mam na myśli Zwierzyniec. Jest po prostu odpowiednim miejscem na wypoczynku. Jest na Roztoczu, więc tutaj się nudzić nie da. Coś się zawsze po prostu ciekawego znajdzie.